Jestem w trakcie lekkiego rozbiegania. To pobiegane, nogi rozruszane. Dzień dobry, dzień dobry, a gdzie już to ja jestem? Słuchajcie, wczoraj było rowerowanko, wczoraj było bieganko, dzisiaj rano też było bieganko. To czego brakuje do triatlonowanka? Pływanka, a dokładniej pływanka open water. No to dzień dobry, jesteśmy w kopalni. Zaraz idę popływać, trochę zrobię tutaj open water, korzystając z ostatniego ciepłego dnia prawdopodobnie w tym roku. No to nic, ja idę pływać, a wy później będziecie to oglądać. Pozdro! No to popływane. Woda taka nie za ciepła. Pozdrawiamy z kopalni, Bosie i przyjaciele. Pozdro! No dobra, słuchajcie, było już dzisiaj bieganko, było pływanko, no to do tri weekendu i tri dnia wypadałoby jeszcze zrobić na koniec rowerowanko, więc właśnie wsiadłem na moją czarną panterę, ale już zupełnie na luzie, leciutkie rozjeżdżenie tylko, bo jednak organizm zmęczony, nogi zmęczone. No cóż, kończę ten intensywny triatlonowy weekend w jedynym możliwym miejscu, gdzie można trochę wychillować, a mianowicie w moim ulubionym beach barze we Wrocławiu, Forest Barze, który dzisiaj zamyka sezon. Są tutaj otwarci tylko jeszcze dzisiaj, więc no nie mogłem nie skorzystać z okazji, żeby tu wpaść po drodze do domu na szybkie piwerko. Oczywiście bezalkoholowe. Nikt mi nie płaci za ten product placement, ale chętnie go tutaj ulokuję, ten produkt, bo to moje ulubione bezalko, polecam. No nic. Zajebisty weekendzik za mną. Pojeździłem, pobiegałem, popływałem. Jestem zmęczony, ale mega, mega zadowolony.